Czy wy wiecie, co się dzieje u Pogłębiarskich?
O rety.
Kłócą się Marta z Pawłem. Och, Piotruś płacze. A teraz Szymon z Zosią? I teściowa Irena coś wtrąca.
Ciągle tylko ja chcę, moje potrzeby, wybieram, decyduję.
Och, och, słyszycie? Ucichło.
Bo pogłębiarscy biorą udział w projekcie P jak Porozumienie. Chcesz też?
Projekt P jak Porozumienie już od 18 września w aplikacji P jak Pogłębiarka.